Cześć kochani, przychodzę dzisiaj do Was z recenzją najnowszego pudełeczka ShinyBox. Jest to wrześniowe pudełko, w ogóle najbardziej w nim mi się chyba podoba kolor tego pudełka, bo to jest takie ombre różowe. To jest taki jasny, bardziej brzoskwinia, taki ciemniejszy róż, więc naprawdę coś fantastycznego, bardzo ładnie to wygląda. I ono w tym głównym pudełku też przyszło właśnie takim, więc e, kolor pudełeczka naprawdę jest a, fantastyczny. Teraz spróbuję otworzyć. Oczywiście tutaj była bibułka, wszystko ładnie zaklejone, też taką mm, tą plombą, wiecie, też w takim kolorze. I otwieramy. I oczywiście mamy karteczkę i bardzo dużo próbek. Kolejny raz próbki z Sylveco, ale ja się bardzo cieszę, bo bardzo lubię tutaj Sylveco i bardzo lubię dostawać te próbki w Shiny Boxie. To wszystko, te próbki były gratisem. I to jest lekki krem brzozowy, lekki krem nagietkowy i krem pod oczy. Wszystkie ja bardzo lubię i cieszę się, że te próbki tu były. I też e, olejki do kąpieli z barwy, różany i oliwkowy. W poprzednim pudełeczku chyba też były. Bardzo fajny ten różany zużyłam, bardzo fajne są. Ze spokojem na jedną kąpiel wystarczą, więc w podróż jeszcze e, okres wakacyjny troszeczkę trwa, wiem, że jeszcze latacie na wakacje, więc jak najbardziej wtedy to się przyda. I teraz e, przechodząc do pudełka, naprawdę jestem zadowolona. Ja to pudełeczko dostałam mm, chyba w trzecim dniu po wysyłce, czyli już wiedziałam, co w nim będzie. Mm, widziałam opinie osób i naprawdę było zadowolonych wiele osób. E, natomiast, e, no wiecie, dopóki się nie zobaczy, póki się nie dostanie, to się nie wie. E, I teraz tak, była możliwość e, tak jakby wylosowania dwóch wariantów. Albo balsam z Bioliki intensywnie odżywczy, albo regenerujący krem do rąk i paznokci. Krem do rąk ma pięćdziesiąt mililitrów, kosztuje piętnaście złotych i to jest produkt pełnowymiarowy. Bardzo fajny, bardzo ładnie w takim kartoniku krem do rąk, no to wiecie, to wygląda super. Nawet jak się samemu nie zużyje, to komuś można dać na prezent krem do rąk za piętnaście złotych, no to już jest coś. On wygląda tak, ma lekko cytrynowy zapach, ale taki lekki, naprawdę nie jakiś taki, wiecie, jak te glicerynowe kremy do rąk. Używałam go już, bardzo fajny, natomiast ja go sobie raczej zostawię, wiecie, na wiosnę, e, gdzie ja lubię takie właśnie świeższe zapachy, zimą lubię używać takich ciężkich e, kremów do rąk o takich ciężkich zapachach, więc ten na pewno zostawię sobie na wiosnę. Mhm, dalej. Balneokosmetyki malinowy zdrój, zdrój, biosiarczkowy żel peelingujący do ciała i on kosztuje dwadzieścia osiem złotych za dwieście mililitrów. Tutaj mamy pięćdziesiąt mililitrów, ale on jest taki pełny, pełny, słuchajcie, więc jest bardzo, bardzo duży. Pachnie przecudownie, tak samo jak ten biosiarczkowy... Um... O, leci mi. Jakby ten biosiarczkowy żel do mycia buzi. Mm, coś fantastycznego, taką cytrynką, grejpfrutem. Naprawdę jest fantastyczny. Myślę, że postawię go sobie już teraz, mimo tego takiego cytrusowego zapachu. Nie mogę się doczekać używania tego kosmetyku, bo może być naprawdę super. Bo ze wszystkich balneo kosmetyków, które miałam, jestem bardzo zadowolona. Recenzja kosmetyków do pielęgnacji twarzy niebawem się pojawi na kanale.
I tu jeszcze jest balneokosmetyki Malinowy Zdrój, szampon do włosów przeciwłojotokowy i przeciwłupieżowy. Również dwadzieścia osiem złotych za dwieście mililitrów. Tutaj mamy pięćdziesiąt mililitrów. Słuchajcie, wydaje mi się, że pięćdziesiąt mililitrów takiego szamponu ze spokojem można sobie przetestować. On tutaj S L S ma, widzę, no ale zobaczymy. Pachnie równie pięknie. I chyba też go sobie teraz będę używała. Nie będę go zostawiała tam na wyjazdy, bo mi się już wyjazdy w tej chwili skończyły takie, żebym potrzebowała miniaturek. Natomiast e, teraz go sobie postawię, przetestuję. Jeżeli chcecie, abym Wam dała znać, co myślę o tym żelu pod prysznic i szamponie, to dajcie mi znać. I co tu jeszcze mamy? Później mamy grashka i to jest produkt pełnowymiarowy, dwadzieścia jeden złotych i to jest korektor e, cieni pod oczami. W takim pięknym pudełeczku. Naprawdę bardzo ładne. Przychodzi nam korektor. Ja już go tutaj dotykałam, <laughs> macałam i próbowałam. Nic nigdy nie miałam z tej graszki. Chyba tak to się wymawia. Słuchajcie, pierwsze co zrobiłam, bo zobaczcie, już tutaj pewnie widzicie, że on się wydaje być bardzo, bardzo ciemny. Mówię, o Boże, co ja z tym zrobię? Słuchajcie, otwieramy. Takie bardzo ładne pudełko. No i widzicie, on jest ciemny. Ale gdy go się weźmie i dotknie, to on, jak widzicie, wcale taki ciemny, kurczę, nie jest. Zobaczcie. Widzicie, jak się odróżnia, jest naprawdę jasny, więc nie wiem, o co w nim chodzi. Czy on będzie tak ciemniał po chwili, ale nie wydaje mi się. Jeżeli też będziecie chcieli wiedzieć coś na jego temat, bo to nie jest w sumie drogi korektor, dwadzieścia jeden złotych za korektor pod oczy to nie jest źle. Jeżeli jesteście ciekawi, jak on się będzie sprawował, to dajcie znać, to się teraz nim zajmę, jego testami i zobaczymy. Kryje dosyć dobrze z tego, co widzę. Nie ma jakiegoś tam zapachu. Może być fajny, nie wiem, jeżeli mieliście oczywiście korektor z, gar- z Graszki, to dajcie e, oczywiście mi znać. I ostatni produkt jest to Etrebel Mascara X Press i kwas hialuronowy i w ogóle super ekstra. Maskara mm, wydobywa piękne, długie, gęste i podkręcone rzęsy, nadając im niesamowitą objętość. Zakrzywiona szczoteczka zapewnia podkręcenie, pogrubienie oraz wydłużenie. Czyli wszystko. I słuchajcie, obstawiajcie, ile ten tusz może kosztować. Raz, dwa, trzy. Mm, daliście mu z dwadzieścia, trzydzieści złotych, maks pięćdziesiąt. Słuchajcie, on kosztuje stówę. I sama z ciekawości weszłam na stronę Etrebel i on faktycznie kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Więc no... No. Nie miałam nigdy chyba tuszu za tą cenę. Na razie go nawet nie otwieram, więc nie będę wam pokazywała szczoteczki, bo zużywam mój z Maybelline. Ale obiecuję wam, że test na żywo, recenzja tego tuszu z Etrebel będzie, bo myślę, że tusz za stówę wymaga takiej recenzji, ze względu na to, że albo on się podoba, albo nie i może się okazać, że to jest zwykły, przeciętny tusz, a ktoś z was, nie wiem, zobaczy, że coś nowego będzie chciał sobie kupić i będzie chciał przetestować i wyda te sto złotych na marne.
Chociaż mam nadzieję, że to będzie bardzo dobrze wydane sto złotych, że ten tusz będzie fantastyczny, więc zrobię Wam test na żywo i recenzję tego tuszu, bo sama jestem naprawdę bardzo ciekawa, jak on się sprawdzi. I tutaj jeszcze można było wygrać z La Rosy, znaczy wygrać, wylosować z La Rosy, lak, z La Rosy lakier do paznokci, albo e, skoncentrowany roślinny jakiś tam koncentrat z aloesu lub oczaru. Niestety ani jednego, <laughs> ani drugiego nie udało mi się wylosować, ale i tak jestem bardzo, bardzo zadowolona z tego pudełka, bo jest fantastyczne. Dajcie znać oczywiście, co wy myślicie. Z, myślę, że wartość tego pudełka jest ok, bo ona tutaj jest sto... No, ze spokojem się trzykrotnie już, wiecie, jest powiększona wartość tego pudełka, więc myślę, że naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Także dajcie znać, co myślicie, czy Wam się podoba, czy nie, który z produktów chcielibyście zobaczyć recenzję. Oczywiście zapraszam do mojego Facebooka, na Facebooka Shinyboxa. Wszystkie linki będziecie mieli na dole i na mojego bloga, bo tam recenzje tych produktów też się mogą pojawić. Pa, pa!